Tragiczny wypadek na sankach w Warszawie. Nie żyje dwanaściolatek Warszawa, dwanaściolatek zmarł po wypadku na Górce Szczęśliwickiej. Po niefortunnym zjeździe z Górki Szczęśliwickiej dwanaściolatek uderzył głową w element ławki. W wyniku poniesionych obrażeń chłopiec zmarł, przekazał Wydział Prasowy Komendy Stołecznej Policji. Jak poinformował młodszy aspirant Rafał Rutkowski z Komendy Stołecznej Policji, zgłoszenie o wydarzeniu służby otrzymały w sobotę. Po godzina szesnaście w sobotę otrzymaliśmy zgłoszenie, że do dziecięcego szpitala klinicznego został przewieziony chłopiec w wieku dwunastu lat. Z ustaleń wynikało, że chłopiec został przewieziony do szpitala z ulicy Włodarzewskiej, powiedział. Możemy tutaj mówić o tak zwanej Górce Szczęśliwickiej, gdzie niestety w wyniku niefortunnego zjazdu dwanaściolatek uderzył głową w element ławki, przekazał. Doszło do takich obrażeń, że było konieczne wezwanie pogotowia. Po przewiezieniu do szpitala chłopiec zmarł, przekazał młodszy aspirant Rafał Rutkowski. Na miejscu zostały przeprowadzone czynności z udziałem prokuratora, a w sprawie zostanie przeprowadzone śledztwo.